Teraz powiem o tym, dlaczego tak ważne jest rozpoczęcie pracy nad sobą, tej mentalnej, właściwie od momentu, kiedy dowiesz się, że jest to możliwe i jak to działa. Powtórzmy, że nowe połączenia neuronalne tworzą się w momencie, kiedy robimy coś nowego, uczymy się czegoś nowego, jakiejś nowej umiejętności lub myślimy w nowy sposób, o zupełnie nowych rzeczach, o których wcześniej w ogóle nie myśleliśmy. Ta nowa aktywność, te nowe myśli i nowe przekonania stają się prawdą. Nowa aktywność, nowe myśli czy nowe przekonania, powtarzane przez odpowiednią ilość czasu, powodują zwiększenie obszaru mózgu odpowiedzialnego za te czynności, myśli czy przekonania. W tym samym czasie te stare, których nie używamy, sprawiają, że mózg w tym miejscu nie dostaje energii, te obszary się zmniejszają i te połączenia neuronalne są osłabiane. Prościej mówiąc, nie dostają sygnału energetycznego, jaki wcześniej dostawały, czyli właśnie poprzez myśli, czy poprzez jakąś aktywność, czy powtarzanie w myślach, czy na głos pewnych przekonań. I to jest fascynujące, że w każdej chwili możemy stworzyć dla naszego życia nową rzeczywistość i nowe funkcjonowanie naszego mózgu. Naszemu życiu, naszemu umysłowi możemy nadać każdy kierunek, jaki tylko chcemy. Trenując nowe sposoby myślenia i aktywując dotychczas uśpione obszary naszego mózgu. Nasze przekonania zmieniają się, jeśli przez pewien czas kierujemy nasze myśli w kierunku nowych przekonań. I to skutkuje całkowitą zmianą naszego życia, ponieważ dokładnie to dostajemy w potwierdzeniu od świata zewnętrznego, w jakie przekonania uwierzyliśmy. O tym, jak to wygląda z punktu widzenia takiego czysto fizycznego i jak to wygląda w czasie, czyli ile tak naprawdę czasu dokładnie potrzebuje nasz mózg, żeby się tak jakby przetransformować i wejść na te nowe tory i umocnić te połączenia, żeby cokolwiek się zmieniło, w następnym filmie.